Siemanko, z tej strony Xtemi i zapraszam do drugiego odcinka z gry Kangurek Kao Runda druga. Oczywiście ładujemy grę, mroczne doki. Zawsze jak ładujecie grę, to wchodzicie tutaj. Tu mamy pszczółkę, która po prostu nam mówi: naciśnij przycisk akcji, aby rozmawiać.
Przerwałeś przygodę. Aby kontynuować, wybierz ostatni poziom.
O. No właśnie, i ona nam mówi, że ostatni poziom. Nie wiem, gdzie jest ten dukat, jeszcze tutaj w poprzednim odcinku nie powiedziałem, że tego jednego kryształka nam brakowało. Nie wiem też gdzie, znaczy kryształka, 5 kryształków nam brakowało, a nie wiem, gdzie to jest. Może to zrobimy na live'ie, po prostu zrobimy, dokończę takie ten, będzie jeden taki live'ik z Kangurka Kao i zobaczymy. A teraz lecimy ucieczkę.
Uważaj, Kao! Aby uciec przed niedźwiedziem, musisz zbierać magiczne sprężynki. Dukaty wskazują ci drogę.
Okej. Okej. To mamy. Okej, już widzę, że dukata pominąłem. To nic. O, cię panie. Dobrze, że chociaż to zebrałem. Ojejciu. To pominąłem tych dukatów. To będziemy mieć co robić na live'ie.
Jeszcze jeden etap. Tym razem będzie trudniej. Nie zapomnij o checkpoincie.
Okej. Dobrze. Ojejciu. Ojejciu, jejciu. Ale żem tam pominął dukatów. Ja cię kręcę. Okej. To mamy. Nie w tą stronę. Dobra, mamy to. Mamy to, mamy to. Ojejciu, ojejciu. No serio, wpadłem do wody. O, ja cię kręcę. Już prawie byłem przy końcu, nie? Tak mi się wydaje. Ale teraz nie pominiemy tych dukatów tu. Tu trzeba skoczyć? O, ja cię kręcę. Żem zrobił to... No dobrze. Jak trzeba skoczyć tutaj, no to... Okej, mamy to. Okej. To mamy. Tutaj przeskakujemy. Tutaj mamy. Okej, tu pozbieraliśmy trochę dukatów. Dobra. Wow, fart.
Okej, mamy to. Mamy to. Nie przeskoczyłem. Jakie to jest ciężkie. Ja cię kręcę. Zapomniałem, że ucieczka jest tak ciężka. Ja cię kręcę. No dobra, mamy to. Tutaj mamy, tu mamy. To początek już mam ogarnięty, nie? Przynajmniej tyle. To mam, to mam. Tu trzeba przeskoczyć. Tu trzeba przeskoczyć. Tu trzeba przeskoczyć. Tu trzeba przeskoczyć. Tu trzeba się wybić. I teraz tu trzeba się wybić, wybić. Dobra, to mamy. Dobra, mamy to. Uuu. No, okej. Ogólnie wam powiedziałem w pierwszym odcinku, że kamerka będzie przeniesiona i jest przeniesiona, więc nie zapomniałem o tym. Teraz widzicie wszystkie dukaty, widzicie wszystko, wszystkie rzeczy i tak dalej.
Aby rzucić bumerangiem, naciśnij przycisk rzutu. Pamiętaj, że nie możesz mieć ich więcej niż 20. Aby ułatwić sobie celowanie, przytrzymaj przycisk celowania.
Okej. Dobra, zapisujemy. Celowanie. Dobra, idziemy. Dobra. Teraz idziemy. Dukaty zbieramy. Dobra, mamy to. A tu jeszcze jest ta osa. Nie tylko nie jedna. Nie jedna osa widzę. Przylecisz tu? Okej, mam to. No, też można je rozwalać bumerangami, nie? No więc czemu by nie? Okej, tu są dukaty. Dobrze, to mamy. Dzwoneczek zaraz. Bo tutaj chciałem jeszcze sobie zebrać te. No i tu mamy dzwoneczek teraz, spoko. Tam trzeba sobie odblokować drogę. Więc tu trzeba sobie podejść teraz. Okej, serduszko jest. No ty chamie. Okej, mamy to.
Kao! Tutaj! Pomocy!
Dobra, mamy to.
Biegnij za mną!
Biegnąć za tobą. Okej. Okej, dobra. Tam mi coś odblokował on. Ale zanim tam pójdę, tam popatrzę, czy wszystko wziąłem. Wszystko, dobra. No to idziemy tu.
Okej. Tam zaraz, tam już czeka na mnie bóbr. No dobra, mamy to. A i on sobie poleciał. Dobra. Z tego co wiem, to tak, tu jest szyszka teraz, tu będziemy rzucać tą szyszką w te. O właśnie. <clears throat> Żeby nam pospadały. I tu, dobra. No i jeszcze jeden. Okej, mamy to. Okej, opuść się. Masz tu spaść. Okej, a tu były w ogóle schodki, nie? Tu były schodki, a ja po prostu tak sobie spadłem. No dobra, nie było nic. Więc lecimy dalej. Okej. Po żołędziach, jakichś takich dużych. No ale cóż. One to są żołędzie z wielkich drzew. Za chwilę się dowiecie, o co chodzi. Tutaj nie ma nic, okej. Tu teraz tego pana. Okej, mamy to. Dobrze. Tutaj one za ta...
Dziękuję ci, Kao. Teraz jestem wolny.
Dobra.
Nie muszę więcej pracować przy zbieraniu kryształów.
Okej. Ojejciu. A ten co będzie tak stał tylko? No dobrze. Jak tylko tak będziesz stał, no to dobra, no. Okej, to mamy. Tu mamy, tu mamy. Okej. Okej, to mamy. Ojejciu! Wow, fart. Okej, to mamy, to mamy. Gin. Dobrze. Mamy serduszko. O, to skakanie jest naprawdę ciężkie. Dobra. Mamy to. Okej. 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 Dobra. Dukatów trochę już mamy. Tak z 400 będziemy mieć w ogóle.
Uważaj, tam jest skrzynka, a w niej dynamit. Będzie biegał za tobą, dopóki nie natrafi na przeszkodę.
Okej. Uważaj, tam jest skrzynka, a w niej dynamit. To jest <laughs> masakra.
Okej, to mamy. No to serio? Ja przeskoczyłem. Naprawdę. No nie idź. Okej. Ten dynamit w ogóle trzeba poprowadzić w ten sposób. I tutaj. O kurczę, nie wziąłem tam wszystkiego. Ale i tak mi dużo brakło. Bo brakło mi 30 dukatów, 7 kryształów. Nie, 7 gwiazdek i 6 kryształów. Więc i tak to jest dużo. Dobra, jeszcze jeden poziom na pewno dzisiaj przejdziemy. Wielkie drzewa, właśnie. I o tym, co mówiłem o tych żołędziach. To są właśnie do tych wielkich drzew żołędzie.
Kao!
Dobra, to mamy.
Tutaj!
Gwiazdeczka.
Pomocy!
Okej. Tych rozwalamy. Oni po prostu są uwolnieni. My mamy most. Po tym moście trzeba szybko uciekać, tak. Dobra, mamy to. Tutaj mamy dzwoneczek, okej. W ogóle wielkie drzewa to są takie... Serio? Wielkie drzewa to... Ojej, nie tak, tak. Wielkie drzewa są jednym z ciężkich poziomów. Za dzieciaka nie potrafiłem jednego przejść, jednej rzeczy w nich. Ale teraz już wiem jak, mniej więcej. No. No, co jest? No. Ja cię kręcę. Mogłem go rozwalić. Dobra, mamy to. Tutaj jeszcze dukaty. Okej, mamy dukaty. 400 dukatów mamy. 420. Tu jeszcze są 4. Okej. I tak, tu serduszko przede wszystkim. Tu teraz znowu trzeba... Bo tu jest palący most. To jest palący most. Okej. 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 Okej, mamy to. Uff. Ale tutaj będzie jeszcze gorzej. Tyle wam powiem. Okej, tutaj jest prosto jeszcze. Bo tego nie trzeba tak ich rozwalać. Tutaj serduszko mi nie trzeba. I tego właśnie nie mogłem za dzieciaka nigdy przejść. Nigdy nie wiedziałem, o co chodzi tu.
A tu nie trzeba się odbijać po prostu, bo kangurek sam się odbija. Może gdzieniegdzie trzeba. Może gdzieniegdzie trzeba się odbić, ale... No, co jest z nim nie tak, że ja nie mogę ich pokonać? Nie wiem. Dzwoneczek jest. Ojejciu. Otwieraj mi to. Kolejne. Które? Okej, to mamy. Okej, to mamy. Nie wiem, dlaczego tych chmurek nie mogłem przejść za dzieciaka. Nie wiem, czy były trudne, czy co. No, serio? Gin. Dobrze. Nie wiem, dlaczego tych chmurek nie mogłem przejść. Nie pytajcie. One są banalne. No ale cóż, nie mogłem, to nie mogłem. Tu trzeba przeskoczyć, okej. To jest dzwoneczek, o.
Weź latający hełm. Podczas lotu naciskaj szybko przycisk akcji, aby się unosić.
Okej. Mhm. Dobra. Spadłem tu. Okej. Wow, wyskoczyłem tutaj od razu. No dobra. To mamy. Okej, tutaj jest zrobione. Te w ogóle spadają na dół, więc to trzeba szybko przejść. Okej. Bumerangi mam w sumie. Dlaczego by nie? Okej, to mamy. Tutaj są te jeszcze teraz. Okej. Jakoś się udało. Serduszko mamy. Dobra. To jest gites. Tu są jeszcze kryształki. Okej, tutaj coś jest, tu nie ma nic. Tu wiem, że za chwilę... Tak, tu jest już. Dobra, tego pana rozwaliłem. On jest denerwujący, ten pająk. Więc... No, serio?
Okej. Mamy to 43, 44, 45. Kurczę, nie wiem, czy 5 będę miał jeszcze, bo by pasowałoby mieć. Okej. Tu wiem, jak to trzeba zrobić. Tak. Pierwsze tu. Teraz tam. Tak trzeba zrobić, żeby po jednym balonie zostało. O Boże, kangurku, dlaczego tak rzuciłeś brzydko? To się bardziej ustawić. Okej. Dobra. Dobra, tu mamy. Teraz tu trzeba się odwrócić w ten sposób. I teraz trzeba tak uderzyć, żeby nie zniszczyć tamtych. Dobra, mamy to. Okej. I okej. Dobra, to mamy. No, serio? Dobra, mamy to. No, nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Idziemy na dół. Halo, kangurku. Idziemy na dół jeszcze. Nie chciałem tak, żeby się wybijał, bo nie. Teraz może się wybić, bo ja sobie zejdę po te rzeczy. Teraz. Po te dukaty, po te. Okej. Okej, to mamy. Mamy gwiazdkę, więc możemy jeszcze raz się wybić do góry. No. Uff. Tu jest ślizgawka, znana z pierwszej tej. Zaraz zobaczycie, o co chodzi. O właśnie. Na te bomby nie możemy trafiać. A jak skaczemy, to się robi coś takiego, nie? Dobra. Mamy serduszko. Okej. Dobra. Jakoś to zrobiłem. Jakoś, bo jakoś, ale mamy. Dobra, mamy 50 w ogóle tych, nie? 50 kryształków, więc będzie kolejny bonus. Na pewno. Którego wam dzisiaj jeszcze pokażę. Więc no.
Witaj, Kao. Z pewnością jesteś zmęczony po długiej podróży.
Dobrze.
Zaprowadzę cię w bezpieczne miejsce, gdzie będziesz mógł spokojnie odpocząć.
Okej. Dobrze. Wielkie drzewa mamy. Powrót do portu. Pokażę wam jeszcze dzisiaj na tym odcinku. Tutaj nie ma dukatów, już nie ma. Jeszcze wam pokażę nowy poziom. Tu było za Było za 100. Tutaj jest za 50. Ale ten za 50 czy ja wam pokazywałem? <clears throat> Nie, to jest chyba pierwszy.
Bóbr nauczy cię skakać na skakance.
Tak, to jest pierwszy, ja wam go jeszcze pokazywałem.
Każdy przycisk odpowiada czterem rodzajom skoku.
No tak.
Bóbr pokazuje ci, który skok musisz wykonać.
Okej.
Naciśnij przycisk akcji, aby rozpocząć.
Okej.
Na miejsca. Gotowi? Start!
Aha, muszę cały czas klikać. Jeszcze raz spróbuj.
Bóbr nauczy cię skakać na miejsca.
Dobrze.
Gotowi? Start!
Muszę cały czas klikać strzałki. Ale nawet za szybko już.
Bóbr nauczy cię skakać na skakance.
Za szybko nawet.
Każdy przycisk odpowiada czterem rodzajom skoku. Bóbr pokazuje ci, który na miejsca.
Dobrze, dobrze.
Gotowi?
Jeszcze raz.
Start!
Raz, dwa, trzy, cztery. No kurczę, no nie pokażę wam tego?
Bóbr nauczy cię skakać na skakance. Na miejsca. Gotowi?
To jest ciężko.
Start!
Dobra. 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 Dobra, jesteśmy przy końcu już. Okej. No i to jest tyle. Że tylko skakaliśmy na skakance i to nic się za to nie dostaje, nie? Nic, kompletnie. Więc tu jest, no, masakra. W kolejnym odcinku co będzie? W kolejnym odcinku będzie
Przerwałeś.
spływ i będzie jaskinia szamana. Więc no, trzeba będzie to przejść. Więc łapkujcie, jeżeli wam się podoba seryjka, subskrybujcie, jeżeli jesteście nowi na tym kanale. A ode mnie to tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i elo na razie, hej!